Dzień dobry kochani, dzień dobry. Przychodzę do Was z kolejną inspiracją z mojej sesji. A dzisiaj będzie króciutko, ale bardzo treściwie na temat oddawania innym energii i takiego nawyku strat energetycznych. Może być tak, że w dzieciństwie, a być może nawet już w brzuchu mamy, kiedy byliśmy, stworzył się taki przymus, taki nawyk zasilania ją energią. I to się dzieje wtedy, kiedy na przykład um, zauważamy jako dzieci, że nasza mama jest utknięta w traumie, jest w jakiejś właśnie depresji, z jakiegokolwiek powodu nie mamy do niej dostępu, nie mamy z nią kontaktu, z jakiegokolwiek powodu ona jakby nie stoi, nie stoi w pełni takiej swojej energii, w pełni takiej sile życia i wtedy w nas jako dzieci tworzy się taki naturalny, oczywiście naturalny na tą daną sytuację, właśnie taki ruch, żeby ją zasilić, ruch, żeby wesprzeć ją energetycznie, ruch, żeby oddać jej część tej energii, żeby ona mogła stanąć do, do pełniejszych swoich zasobów, no i tym samym w konsekwencji, żeby mogła się nami pełniej zająć. I jeżeli to długo trwa, a zazwyczaj tak jest, to nam się koduje taki nawyk na poziomie podświadomości, ciała, nawet na poziomie komórkowym, taki nawyk właśnie jakby zasilania innych. I może się to przejawiać w taki sposób, że my w dorosłym życiu już zawsze, w cudzysłowie zawsze, dopóki tego nie uzdrowimy oczywiście, będziemy przyciągać takie osoby, które będą wymagały tego zasilania, oczekiwały, albo nawet jak one nie będą oczekiwały, to w nas będzie to naturalne, bo my to znamy już od lat, że mamy, to my jesteśmy, znaczy inaczej, to my jesteśmy od tego, żeby innych zasilać. Ale jest jeszcze jeden aspekt, o którym chcę powiedzieć. Kiedy jesteśmy przyzwyczajeni nawykowo do zasilania innych, to jesteśmy też przyzwyczajeni do strat energetycznych, bo każde takie zasilanie kogoś, zasilanie drugiej dorosłej osoby, czy jesteśmy jako dzieci, czy nawet z pozycji dorosłej osoby, oddawanie, oddawanie swojej energii wiąże się, wiąże się z naszymi energetycznymi stratami. I my przyzwyczajamy się właśnie do tego, do takiego bycia, życia, funkcjonowania w stratach energetycznych. I to też może się później bardzo, bardzo, że tak powiem, różnie przejawiać. I podam Wam przykład taki właśnie stricte tutaj z, z, z mojej sesji, gdzie duszyczka Realizowała siebie, miała dobry kontakt ze sobą, osiągała różnego rodzaju swoje cele, swoje sukcesy, ale to wszystko było zawsze okupione dużo większą stratą energii niż normalnie, kiedy by wkładała po prostu w to energię. No bo oczywiście każde nasze działanie wymaga naszej energii. Nawet jak idziemy na spacer, to też to wymaga pewnego rodzaju naszej energii. Ale czym innym jest to, że my po prostu wkładamy w to energię, a czym innym jest to, że my dodatkowo, e, dodatkowo wkładamy jeszcze wysiłek w różnego rodzaju działania, taki wiecie, wysiłek mentalny, wysiłek emocjonalny, albo po prostu ta energia nam jeszcze razy dwa ucieka, bo jesteśmy przyzwyczajeni do strat, bo jesteśmy przyzwyczajeni, że każdy ruch na zewnątrz jest związany z podwójną stratą energii. Dokładnie tak jak było wiele, wiele razy jeszcze już w naszym dzieciństwie, kiedy każdy ruch na zewnątrz, czy ruch wtedy, wtedy w kierunku mamy, jest związany z ogromnymi stratami energii. I jeżeli tak mamy, to trzeba się tym, kochani, zająć, dlatego że to będzie bardzo, bardzo mocno obciążać i nasze relacje, ale też nasze działania, bo jest to tak silny nawyk, że nawet jeżeli otoczenie nie będzie od nas oczekiwało takiego dodatkowego zasilania ich, to my, będąc w tym ruchu nawykowym na poziomie podświadomości, na poziomie ciała, na poziomie komórkowym, będąc w tym ruchu strat energetycznych, i tak będziemy podwójnie tą energię tracili. I tak ona będzie nam uciekać. A jeżeli ona nam będzie uciekać, to razem z tą energią uciekają nasze zasoby. Więc my tym samym, tam gdzie naprawdę chcemy stanąć, też już nie mamy siły, bo one nam po prostu, one nam po prostu uciekły razem z tą energią. Także kochani, tak to tyle dzisiaj ode mnie. Życzę Wam, życzę Wam dobrego weekendu, życzę Wam dużo odpoczynku. I jak macie ochotę na czy sesję, czy konsultację, to zapraszam Was na moją stronę. Jest tam jeszcze kilka wolnych miejsc w grudniu. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.